Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Grabsky Kitchen. Dzisiaj zrobię sałatkę z tortellini. U mnie kolorowe z mięsem, 250 gramów. Musimy je w pierwszej kolejności ugotować, przepłukać pod bieżącą zimną wodą, ostudzić i ugotować 5 jajek. Do sałatki potrzebować będziemy 200 g sera żółtego, ja mam tutaj w kawałku Gołdę, i 25 deko szynki na plasterki, a później na paseczki. Tak samo robię z żółtym serem. Teraz pora na ogórek. Ja mam kiszone ogórki, ale mogą być też konserwowe. I pół papryki czerwonej. I teraz kolej na jajko. Wszystko w paseczki. Szczypiorek. Proszę zobaczyć, jak fajnie kolorowo. Do tego leci cała puszka odsączonej kukurydzy i zimne zupełnie tortellini. 4-5 łyżek majonezu. Do tego sobie dam kremską musztardę, 2 łyżeczki. Wszystko zamieszam i doprawiam to pieprzem świeżo mielonym i solą, niczym więcej. Mieszam wszystko. No i sałatka, kochani, gotowa. Teraz trzeba po prostu na parę godzin do lodóweczki włożyć, żeby to fajnie się przegryzło. No i mamy pół wielkiej michy pysznej, fajnej, kolorowej sałatki.